Uwaga, przygotujcie się. Mega extreme. Proszę bardzo. To jest mega ekstremalna. Mega odpał. Zobaczcie sobie, tam się zjeżdża. Widzicie, tam się zjeżdża. Tu jest podjazd, tu jest hopka, tu lądujemy. I tu wyhamowujemy. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko. I to naprawdę mega extreme. Podejdziemy trochę bliżej. O, tu macie taki wielki dół. I zaraz będziemy to wszystko szykować. Odgrabiać z liści. Bo trochę napadało, dawno tu nie byliśmy. O, zobaczcie sobie. To jest po prostu extreme na maksa i tak mówię, nie polecam. Dla zielońców, nubów, tylko dla pro. Legendarnych, mitycznych. Bo z taką ekstremalną hopą to już naprawdę mistrz musi sobie poradzić. Zobaczcie i ocencie sami, jak to wygląda. Po prostu mega na maks. Zjaździk, hopeczka i tu lądujemy. O, to tyle. Na razie.